Świętujemy dziś 228. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Właściwie nazywała się ona Ustawą Rządową z dnia 3 maja i została uchwalona, jak sama nazwa wskazuje, 3 maja roku 1791. Była ustawą regulującą ustrój prawny Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Powszechnie przyjmuje się, że Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie i drugą na świecie po Konstytucji amerykańskiej nowoczesną, spisaną konstytucją, z czego dumni być możemy. Z tej okazji przedstawiamy serię ciekawych fotografii na papierze pocztówkowym, które ukazywały patriotyczne demonstracje z okazji 120. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja oraz uczestników tych demonstracji, którzy reprezentowali różne ówczesne grupy społeczne. Ciekawy dokument funkcjonowania w świadomości społecznej tradycji Konstytucji 3 maja. Z tej okazji życzymy sobie i Państwu szacunku dla Konstytucji i jej przestrzegania teraz i w przyszłości. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów Stare Pocztówki, Warszawa i okolice, Stare Fotografie oraz Niepodległość.